Potworniarka przedstawia. Hej, w dzisiejszym odcinku toaletka de Nile. Nie będę mieć toaletki Cleo de Nile. Zrobiłam na Nefery i Cleo. Dobra. Tak. Tutaj napisane jest The Nile. Wiem, że to wygląda jak C, ale to jest L. Lustro jest zrobione z folii. Tutaj węże wypuszczają wodę Nilu. Brokatem dałam niebieskim. Tutaj tak samo. I to są piramidy z piaskiem. Tak, no tutaj jest strona Nefery. Młe. Królowa jest tylko jedna. I diament. A na stronie Cleo pisze egipska piękność. Tak, tutaj jest szuflada. Nie otwiera się. Niebiesko-żółta gałka. To jest jakiś bożek i tutaj klejnot. Po boku jest mumia, nie wiadomo jaka, w kolorze niebieskim i żółtym, takim jak lubi Cleo i Nefera. Tutaj jest taki klejnot żółty, otoczony niebieską jakąś powłoką, paski żółto-niebieskie. Taka sama mumia. Pudełko jest zrobione po pudełko z KFC. No, ale nie chcę tutaj nikogo promować. No to komentujcie, subskrybujcie, piszcie, jak wam się podoba. To pa!